Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Adi i witam Was w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku będziemy stawiać wynik meczu Polska kontra Argentyna. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym, bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym typowym odcinku, będziemy stawiać wynik meczu Polska kontra Argentyna. Także zapraszam Was do oglądania. I tak. Mecz Polski z Argentyną odbędzie się trzydziestego listopada. I moim zdaniem Polska albo wygra jeden zero, albo też zremisuje zero zero lub jeden jeden. Tak moim zdaniem. Zresztą swoje opinie na ten, na ten mecz i, i swoje wyniki możecie dawać w komentarzach. Ehm, mamy też świetnego napastnika, czyli Roberta Lewandowskiego. Argentyna ma Leo Messiego, także zobaczymy ich w ostatnim meczu w fazie grupowej. Także to będzie naprawdę hit tego mundialu. Polska kontra Argentyna w, na według mnie, bo naprawdę to, to co ostatnio w meczu z Arabią Polacy wyprawiali, normalnie mnie normalnie mi rozwaliło e, głowę, tak? No. Więc Polacy, dajcie siebie wszystko. Jesteśmy z wami. Walczcie o te trzy punkty, żebyście wyszli z grupy. I mam na taką nadzieję, że to się powiedzie, bo jak nie, no to będzie katastrofa. Także co, ja się żegnam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka na moim kanale. Na razie.